Elementów trzeciego etapu odmrażania gospodarki.
Wznowione zostają zajęcia nauki jazdy, wracają zajęcia praktyczne w szkołach policealnych, możliwe będą też indywidualne zajęcia na uczelniach artystycznych.
Ponownie otwarte zostają też schroniska młodzieżowe, ośrodki sportowe i świetlice środowiskowe, a także restauracje, salony fryzjerskie i kosmetyczne.
Działalność tych miejsc będzie jednak ograniczona w związku z epidemią, a szczegóły zna Sylwia Białek.
Zakłady mogą być od dziś otwierane, muszą jednak przestrzegać wszystkich zasad bezpieczeństwa sanitarnego. W salonach fryzjerskich i kosmetycznych będą mogli przebywać wyłącznie obsługiwani klienci. Dla bezpieczeństwa klientów fryzjerzy są zobowiązani do noszenia rękawiczek, maseczek, a nawet gogli czy przyłbic. Do noszenia maseczek zobligowani są też klienci. Zalecane są płatności bezgotówkowe. Należy też zachować bezpieczną odległość 2 metrów przy mijaniu się z innymi osobami w salonie. Serwowane mogą być wyłącznie napoje w opakowaniach jednorazowych. Sylwia Białek, Polskie Radio.
W trzecim etapie odmrażania gospodarki rząd uwzględnił także kulturę, mówi wicepremier, minister kultury Piotr Gliński.
To jest możliwość otwarcia kin plenerowych, więc na przykład kin samochodowych. To jest możliwość prowadzenia prób i nagrań bez publiczności. To jest także możliwość prowadzenia lekcji indywidualnych na uczelniach artystycznych, więc to jest ta działalność, którą można bez masowego widza realizować.
Niewykluczone, że po 15 czerwca będzie możliwe otwarcie granic, mówiła wicepremier minister rozwoju Jadwiga Emilewicz, ale to będzie uzależnione od rozwoju epidemii w naszym kraju.
A wczoraj w całej Polsce odnotowano 272 nowe przypadki koronawirusa. Najwięcej, 180, kolejny dzień na Śląsku.
Śląskie kopalnie przygotowują się do wznowienia wydobycia. Górnicy, którzy mają negatywny wynik na obecność koronawirusa, mają wrócić do pracy dziś lub jutro.
Masowe badania pracowników wykazały zakażenie u ponad 2200 górników na 13,5 tysiąca przebadanych osób.